Waldemar Pawlak, prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej, spotkał się ze strażakami z powiatu kępińskiego. Wcześniej z senator Angeliką Możdżanowską przebywał z wizytą w Wieruszowie. W spotkaniu w Zajeździe Wielkopolskim w Siemianicach udział wzięli strażacy ochotnicy z jednostek powiatu kępińskiego. Z premierem spotkali się także wójtowie gmin. Prezes Zarządu Powiatowego O S P Eugeniusz Grzesiak na wstępie przedstawił w skrócie działalność jednostek na terenie powiatu. Spotkanie było niecodzienną okazją do poznania i dyskusji nad nowymi zasadami i perspektywą funkcjonowania, zarządzania oraz rolą jednostek O S P w zakresie bezpieczeństwa i ochrony przeciwpożarowej na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Prezes Pawlak przybliżył zebranym najnowocześniejsze sposoby gaszenia pożarów i zastąpienie ciężkich i drogich wozów bojowych.
Jest w Polsce firma, która opanowała bardzo precyzyjnie technologię wytwarzania mgły wodnej, ale takiej mgły, która jest złożona naprawdę z niewielkich cząsteczek wody. Tą mgłą można gasić na przykład urządzenia pod napięciem. Można normalnie urządzenie, które jest pod napięciem, gasić mgłą wodną, ponieważ te, ta, ta woda jest tak rozbita na takie cząsteczki, że nie przewodzi prądu. To jest też technologia taka, że na przykład do palącego się pomieszczenia można tą mgłę wodną wtłoczyć i nie ma tutaj takiego ryzyka, że, że, że tam na przykład jak jest, pokazy takie robiono na przykładzie palącego się na przykład oleju, gdzie normalnie polanie wodą to wywołuje jeszcze większą erupcję, a tutaj jest normalnie przyduszenie tego ognia w sposób taki, że, że to jest skuteczniejsze niż gaszenie pianą. To znowu są rozwiązania takie, gdzie z niedużej ilości wody przy odpowiedniej technice można wytworzyć możliwości gaśnicze, które prowadzą do, do tego, że samochód lekki może się stać funkcjonalnie porównywalny z dzisiejszymi średnimi czy ciężkimi samochodami, a nawet może być sytuacja taka, że tego typu urządzenia mają, są, są aplikowane w postaci takiego zestawu plecakowego, gdzie strażak ma pod odpowiednim ciśnieniem gaz i wodę i może używać tego w sposób podobny jak, jak gaśnicę.
Podczas spotkania poruszono także temat roli jednostek w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym oraz zasady organizacji szkoleń członków O S P biorących bezpośredni udział w działaniach ratowniczych. Nie zabrakło też podziękowań dla prezesa Waldemara Pawlaka od mieszkańców ziemi kępińskiej, władz samorządowych oraz jednostek straży za wsparcie finansowe udzielone przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Dzięki wsparciu finansowemu udało się zakupić sprzęt niezbędny do ratowania życia, zdrowia i mienia ludzkiego.
Dziękuję za naszą piękną dotychczasową współpracę, wsparcie i pomoc.
Dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych Powiatu Kępińskiego. Nasze jednostki dzięki tej współpracy otrzymały dodatkowe wsparcie finansowe na modernizację, doposażenie czy zakup umundurowania i sprzętu za ponad sto siedemdziesiąt tysięcy złotych. W symboliczny sposób dziękujemy razem.
W spotkaniu uczestniczyła też grupa liazacyjna Kępińskiej Komendy Policji. Grupa zaprezentowała swój najnowszy nabytek – nowoczesne umundurowanie jednostek specjalnych. Zaprzyjaźnionej jednostce policji przekazał je Waldemar Pawlak.